O jeny, a co my tutaj mamy w tych kosmatych, nieforemnych pudłach? Atak powstającego smoka. Kolejno Kai, Nia oraz Arin. I pokazałem Wam według numerów katalogowych między dwadzieścia cztery a dwadzieścia siedem klocków. Cena katalogowa czterdzieści sześć złotych bez grosza. Na Alto widziałem o na przykład takiego Arina za złotych czterdzieści. No i przyjrzymy się tym nowym strojom. W każdym z tych setów znajduje się strażnik wilczej maski i ogólnie to wszystko trochę skacze jak pchełka. No ciekawy temat. Trochę mnie tylko zdenerwowało, że właściwie te smoki są kopiuj wklej i nie byłoby w tym nic złego, ale nawet tutaj te wszystkie blizny, szramy i tak dalej to jest po prostu identyczne. Zmienili tylko kolor, no i na szczęście zmienili ninja, który tam siedzi na takim oto smoczysku. W ogóle muszę Wam pokazać, jak dokładnie prezentuje się bryła tego pudła. To jest tutaj jakieś takie wklęsłe. No, ciekawy temat. Czy to aby na pewno w jakichś przesyłkach nie będzie po prostu uszkodzone? No bo trudniej coś takiego opakować, zabezpieczyć niż na przykład zwyczajny kartonik. Ale dobra, lećmy, otwórzmy jakiś taki przykładowy jeden z setów. To znaczy obejrzymy sobie na tym odcinku wszystkie trzy te sety, nawet porównamy i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, który z nich najmocniej się opłaca, no ale pakowane to jest identycznie, więc jak otworzymy jeden secik, będziemy wszystko wiedzieć. Okej, no tutaj taśmy są na dole. Przeciąłem delikatnie i otwieramy. Co też tam w środku? Te skrzydła to już się pojawiły jako taki dość ciekawy element, a może to jest delikatnie zmienione? No muszę się na spokojnie jeszcze przyjrzeć. Na pewno nie mieliśmy tego tutaj ustrojstwa. Trochę to przypomina separator, ale nie do końca. Dzięki temu będziemy po prostu skakać przy pomocy tych smoków. Mamy drobną, maluteńką instrukcję, trochę tak jak w polibagu. No i mamy garść elementów. Aha, i jeszcze druga część tej całej skoczni, czy właściwie no ciężko, ciężko to nazwać, jakiejś wyrzutni. To jeszcze zobaczymy dokładną metodę działania, bo jak wiecie, ja raczej nie oglądam innych recenzji, po prostu staram się samodzielnie poznać i przedstawić Wam, jak ten produkt wygląda. Okej, no instrukcja taka rozwijana, to jest nawet dłuższe niż kartka A cztery, ale tych kroków budowy <laughs> zbyt dużo tutaj nie ma. Okej, no to widzimy się na speedbuildzie jednego z tych smoków, a później już sobie zaprezentujemy wszystkie trzy na jednym kadrze.
No cóż, tak wam szczerze powiem, że przy pierwszym, drugim, a nawet trzecim kontakcie te płaskie smoki szału nie robią. Niby fajne elementy, no skrzydła na pewno, ale jeżeli chodzi o łeb, okej, górna część fajna, przydatna, ale co, mamy sobie to przyczepić na te płaskie, złote, przypominające separatory elementy? Mamy tutaj coś w rodzaju kuli energii i to ona sprawia, że jakby te ślepia są wypełnione, to po prostu kolorowe ciało szkliste. No pamiętacie pewnie, są te takie bąki Spinjitzu, Airjitzu i to ma sens. Ja nawet organizuję turnieje ninja, wszyscy się świetnie bawią, natomiast za chwilę pokażę wam, na jakiej zasadzie działają te smoki. One po prostu suną po gładkich powierzchniach, kiedy odpowiednio mocno uderzymy pięścią. dwa centymetry wysokości, mniej więcej dwadzieścia centymetrów długości i około osiemnaście przy pełnej rozpiętości skrzydeł. Tak wyglądają technikalia. Może ja pozbieram te minifigurki i pokażę wam na jednym przykładowym smoku, jak to wszystko śmiga. A to na pierwszy ogień lećmy z Arinem i ten złoto-pomarańczowy smok niestety okazał się najsłabszy. W instrukcji kazano nam tak zamontować te skrzydła, w konsekwencji wygląda to trochę, jakby ten smok sam kaleczył sobie brodę. Oj, przeciętnie to się prezentuje, w środku zielona kula energii. No i co? O co w tym wszystkim chodzi? Uderzamy w to miejsce i po prostu smok trochę nam sobie odpłynie, odleci, ale najpierw jedna uwaga odnośnie minifigurki Arina. To jest ten z pierwszej części sezonu Powstanie Smoków. Ma fajną maskę z rogami, ale strój dokładnie identyczny jak tutaj. No okej, naramienniki trochę się zmieniły i maska została pozbawiona tych rogów. Wielka szkoda, grymas również taki sam. No słuchajcie, jednak trzeba byłoby tą postać trochę odświeżyć. Na początku jak dostaliśmy tego pomarańczowego ninja, to było fajne, że jego strój nawiązywał do poprzednich sezonów, takich nawet mocno oldschoolowych, ale teraz inni dostali lepsze zbroje, a on pozostał tak jak był. No słabo. Natomiast jeżeli chodzi o te wilczki, podoba mi się ta maska z pewnością. Tutaj mamy liczne detale, coś na zasadzie shurikenów. Pamiętam, takie ostrza to miały te takie ogniste żmije, z tym, że było to raczej złote. A tutaj z tyłu <laughs> coś na kształt logówki Firefoxa. Jakbyśmy zdjęli tą maskę, no to mamy tutaj zębiska niebieskie, również oczy. To byłby taki szał bojowy, a tutaj mamy takiego zwykłego typunia. A Maska fajna, trochę to wszystko przypomina, wiecie, tą maskę Sory, ale też nie do końca, bo tutaj wyraźnie no jest jakiś element twardy, przypięty na ten jakby kaptur. O, wiecie o co chodzi. Postacie w porządku, fajne, ale właściwie będziemy ich dostawać bardzo często w przeróżnych zestawach. No to cóż, spróbujmy uruchomić tego smoka. Zabiorę minifigurki, przesunę się może trochę bardziej w prawo. No i tak to wygląda. To tyle, słuchajcie. Jeżeli uderzymy mocniej, no to poleci to nieco dalej, może nawet lepiej to będzie wyglądać, ale to, to, to właściwie tyle. <laughs> No jest to moim zdaniem przeciętne, a nawet słabe. Można wymontować te skrzydła. Można je na dwa sposoby tutaj podhaczyć i w ogóle nie rozumiem, dlaczego nie kazano nam zrobić tego w ten sposób. No nie, nie rozumiem tych zestawów. I pewnie są jakieś sposoby, żeby wykorzystać te elementy, ale na razie ja mam pustkę w głowie. Piszcie, jeżeli na coś wpadliście. No to teraz Nia, mistrzyni wody, i tutaj głównie skupmy się na minifigurce, no bo reszta jest praktycznie identyczna. Poza tym, że ten smok dostał lepsze pazury, nie są to dwa elementy, tylko jeden taki nieco większy. No i tutaj już jest alternatywny grymas. Przypomina to trochę, wiecie, Prime Empire, a tutaj, no, taka minka, co to Nia ma od wielu, wielu lat. Ta zbroja, widać, jest jakaś płytowa, dobrze dopasowana, mocno azjatycka, wiecie, taka w stylu hmm, bogatych samurajów albo nawet szogunów. I to mi się właściwie podoba, choć nie ma takiego efektu wow. No mimo wszystko, czegoś mi tutaj zabrakło, jakiegoś drobnego detalu, czegoś, co by te minifigurki strasznie wyróżniało. I mamy tego wojownika wilczego, z tym, że tutaj nie dostał miecza, a raczej drapaki, ale tak to jest identyczny. Nie no, może zbyt mało to podkreśliłem. Podoba mi się ta maska. To jest takie stronnictwo, hmm, jakby bardzo brutalnych ninja. O, tak to widzę. Ma to potencjał do wykorzystania na makietach, ale tak jak powiedziałem, tych minifigurek wszędzie dostaniemy masę. Czy podoba mi się kolor niebieski? Ładnie to wszystko przypomina lód, ale generalnie chyba najmocniej podoba mi się Kai. Po prawdzie jest to jednak spowodowane obecnością wilczego strażnika, który tym razem jest kusznikiem, a nie wiecie, po prostu kolejnym miecznikiem, czy też gościem wyposażonym w pazury. Tutaj podoba mi się ten ciemnogranatowy kaptur, choć to gdzieś tam w Star Warsach zdaje się występowało. Twarz taka sama, nogi również i tors bez zmian. Jak prezentuje się Kai?
No ogólnie ten motyw zbroi jest bardzo podobny jak w przypadku Nyi, z tym, że nie mamy tutaj tych srebrnych elementów poniżej, gdzieś przy sześciopaku, tylko raczej ciemną wiśnię. Przez chwilę się wystraszyłem, że to jest identyczna maska jak przy Prime Empire, ale chyba nie. No sprawdziłem to na szybko i nieco to się różni. Muszę jeszcze pozdejmować plecy, to znaczy wiecie, te wszystkie naramienniki, żebyście mogli się przyjrzeć, ocenić detale. No wygląda to porządnie, nie jest to słaba zbroja, na pewno dostaliśmy coś delikatnie nowego, ale mimo wszystko no trochę to się zaczyna przejadać. Dobrze, że dostaliśmy Sorę i Arina, bo to sprawia, że tych kolorów jest więcej, no i ogólnie możemy coś sobie z historią pokombinować. A smok? No identyczny, taki jak wcześniej, z tym, że tamten był błękitny i miał czerwone oko, takie bardziej pomarańczowe, a ten jest czerwony i dostał oko niebieskie. Pazury nie świrowali, zrobili te lepsze. Ech. Jeszcze widziałem, że da radę jakby zakręcić tym smokiem, kiedy włożymy paluch gdzieś tam między skrzydła, ale umówmy się, to nie wywróciło mojej opinii o sto osiemdziesiąt stopni. Może się nie znam, może jestem po prostu zbyt stary, sztywny i mało kreatywny, ale moim zdaniem koncepcja tych smoków jest mocno średnia. Zawsze da radę wykorzystać te klocuchy. Na przykład pomyślałem, że to wygląda jak jakiś, nie wiem, ornament. Może do skarbca krasnoludów to by się nadawało i łatwo to podczepić od góry, od dołu. Ale umówmy się, to już jest grubymi nićmi szyte. Nie podoba mi się ta zabawa, ta koncepcja, choć widzę tutaj jakąś nutkę rywalizacji. Na szczęście dostajemy minifigurki i to plemię strażników Wilczej Maski, no wygląda fajnie. Mimo wszystko te figurki da radę znaleźć gdzie indziej, więc tu raczej nie polecam i wystawiam zbiorczą notę na poziomie nie wyższym niż sześć z dużym minusem na dziesięć, czyli taki zestaw, wiecie, tylko dla mocnych zapaleńców akurat na tą konkretną serię, ale wszyscy pozostali mogą sobie odpuścić. Będę pokazywał lepsze zestawy z LEGO Ninjago, tak mi się przynajmniej wydaje. Trzymajcie się!